Motul 300V, świeży olej, świece irydowe, filtr powietrza, filtr paliwa, lagi, nowe opony, ciśnienie sprawdzone. Motocykl chodzi zupełnie inaczej niż jak do Piotrka przyleciał na palecie. Teraz będzie pierwsza jazda, dogrzanie świec, kontrola oleju, no i zobaczymy, co się będzie działo dalej. Nie zapomnijmy też, że motocykl był zdławiony i gaźniki mogą być do zrobienia, ale nie sądzę. Pierwsza jazda bez żadnego gumowania i driftowania.
Trzymamy kciuki.